To będzie flops.
Nie, nie możesz ani do flopsa, ani do niczego.
To jest do niczego.
To jest do niczego. Do nic.
Nie umiecie.
Tak, wytniesz to, Samuelu, tak całkowicie. Bo to nie może być ani tak, ani siak.
Wiem, ja się znam na takiej przyzwoitości.
No dobrze. <laughs> No taki. No.
No i to może być flops.
Więc cześć, witają się Sophy, Type Hype.
Nikodem.
Dzisiaj poruszymy temat, <laughs> który mamy w tytule. On jest specjalnie prowokacyjny, nie wiem, czy zauważyliście. Pewnie dlatego jesteście przy tym filmie. Ale chcemy od razu powiedzieć, że to może być prawda. To może być prawda.
Tak.
Jeżeli ENP nie wdrożą tej rzeczy, o której powiemy na końcu <laughs> albo w środku, to może być prawda.
A clickbait polega na tym, że to nie tylko dla ENP to jest prawda, ale dla wiele typów to może być prawda.
No. Tak.
Dlatego też
To prawda, ale uważam, że szczególnie dla ENP.
tak.
Szczególnie dla NP.
Tak, jak najbardziej. Ogólnie też dla NP to jest dla wszystkich typów film.
Mhm.
Szczególnie dla typów NP, a jeszcze szczególniej dla typów ENP, bo to jest właśnie, chcemy rozmawiać o tym, z czym właśnie ci ludzie, wy się borykacie.
Zgadza się. Więc typy ENP żyją w społeczeństwie i mają pewne talenty naturalne.
Bywa i tak. Tak.
Właśnie zdolność do uczenia się i lubienia różnych rzeczy.
Mhm. O, taka otwartość.
Otwartość.
Wyobraźnia, tolerancja na różne doświadczenia.
Otwartość na zmiany. Otwartość na doświadczenie.
Tak. Odsyłamy w ogóle do filmu na temat funkcji i ENP odnośnie ich supermocy. To tam też dużo materiału znajdziecie na temat tego, jak super są ENP-ki.
Tak. Tak. No i powiedzmy, widzisz pewnie nieraz różne miejsca odwiedzasz, które wymagają zmian.
Tak.
I myślisz sobie, o, brakuje takiego ENP, który by po prostu chciał takie zmiany tam wprowadzić.
Mhm. Mhm.
On był taki ożywczy i spowodował, że coś tam by zatrybiło.
Mhm.
Coś, z czym możemy się borykać czasem od lat.
Mhm.
Albo brakuje takiego błysku, czegoś nowego, że wiesz, że jest miejsce, ono jest solidne, ale no nie wiem, trzy inne restauracje działają tak samo.
Mhm. Mhm.
I brakuje w jednej z nich czegoś takiego.
Tej oryginalności. Tak.
Tak, tak, tak.
Mhm.
No i tam znowu brakuje takiego typu ENP. I to są te naturalne talenty, te naturalne supermoce, które mają te typy osobowości, że
Mhm. Tak, zauważają możliwości i potencjał.
tak, i właśnie mają też ten zapał do tego, żeby je zaczynać, albo zapalić innych do tego, żeby mogli je realizować.
Mhm. Tak, dokładnie. Tak.
Więc są na pewno wspaniałe talenty i One są bardzo przydatne i bardzo pomocne.
Mhm.
I też oni sami w swoim życiu chcą przełożyć też swoje talenty. Czyli mówią, ja wiem, że to jest to i to, ale ja nie będę używał tych tradycyjnych metod, ja znajdę coś nowego, coś lepszego, coś fajniejszego.
Tak, tak, tak.
I to bardzo często jest świetna droga do zmian, do rozwoju, do fajnych rzeczy.
Mhm.
No przykładowo ktoś, nie wiem, może robić szablony e-mailowe z tradycyjną metodą, czy tam, nie wiem, zlecić jakiemuś copywriterowi i tak dalej, a tak.
Mhm. I to jest dobra metoda, jak najbardziej. To jest jak najbardziej dobra metoda, działa, funkcjonuje, jasne.
Tak, albo w ogóle albo wysyłać maile po prostu bez szablonów.
Ale...
To też można.
Tak, też można, też można. <laughs>
Tego już nie mogę nazwać dobro. Ale jest jeszcze opcja, że możesz za kogoś wziąć, żeby wziął narzędzie typu chat GPT i w kreatywny sposób rozwinął, spisał i stworzył te szablony na wszelkie możliwe opcje i okoliczności, na które klienci piszą, nie?
Mhm. Mhm. Tak. No kreatywnie, to jest to słowo. Po prostu wymyślić jakiś nowy, inny sposób na zrobienie tego samego, ale inaczej.
Tak. I taka osoba co osiągnie? Zrobi to szybciej, zrobi to bardzo często nawet lepiej, bo to ma naprawdę dobrą jakość.
Mhm. Mhm.
Zrobi to na pewno może być bardzo oryginalna, bo zapyta czatu tak, żeby to zrobić oryginalnie, albo tak go, wiesz, po prostu poprowadzi, pokieruje.
Mhm.
Szczególnie jak ma dużo kreatywności. Jak dobrze pytasz, to on ci tam dobrze to po prostu potworzy.
Tak. Jedna też rzecz, o której nie mówi się zbyt często na temat ENP, ale zależy im też na jakości. Na przykład im może troszkę dłużej zająć niż komuś innemu, najczęściej dlatego, że wymyślają od zera, ale zrobią to naprawdę ładnie albo solidnie.
Mhm.
To jest ważne dla ENP, żeby to było dobrze zrobione.
Mhm.
Więc to też jest ważna rzecz tutaj.
No. Więc ten talent jest nieoceniony i bardzo, bardzo, bardzo potrzebny.
Mhm.
Możemy zadać sobie pytanie, to czemu czasem te nudne, czy organizacje, czy stowarzyszenia, czy firmy, metody działają?
Mhm. Czy metody po prostu, tak. Nawyki. Mhm, tak.
I to są te, które zostały.
Mhm.
I ktoś taki, nie wiem, powiedzmy wchodzący w temat mówi, a bo jeszcze nie ma tych, którzy ich wyparli.
Mhm.
Powiem tak, długo już nie żyję, tylko 30 lat, <laughs> ale widzę ten schemat już tak, od, jak pamiętam, 5 lat miałem, 10 lat miałem, 15 lat miałem, to widzę tak, że to było zawsze.
Mhm. Mhm.
Że te nudne miejsca, nudne firmy, nudne sposoby bardzo często wygrywały.
Mhm.
I świat niby idzie do przodu, się rozwija.
No to jest żółw i zając, nie? To jest dokładnie to, że ten żółw po prostu powolutku idzie spokojnie, ten zając spokojnie by go tam przegonił i dotarł tam na koniec, ale no nie, no żółw zawsze wygrywa w tej przypowieści.
Tak. Mhm.
Mhm.
Jednak bardzo często to nudne podejście, nudne rozwiązania, nudne rzeczy, nudne sposoby zdecydowanie wygrywają.
Mhm. Mhm.
Tak zauważyłem, nie wiem, czy masz takie same przemyślenia, że ta rzeczywistość tak jest trochę skonstruowana.
Tak, tak. Tak. Mhm.
I nie zawsze innowacja wygrywa z solidnością.
Tak, a i pytanie dlaczego? Mhm.
No, pytanie dlaczego? Jak myślisz?
Ja bym tutaj zaryzykowała stwierdzenie, że innowacje trzeba wdrożyć, żeby wygrała ze solidnością.
Mhm.
I to jest główny, no jak nie problem, tak, problem, główny problem NP, a szczególnie ENP, że masz wspaniały, super pomysł, który naprawdę jest dobry bardzo często, tylko trzeba go wdrożyć, bo jak go nie wdrożysz, no to go nie ma.
<laughs> Tak. To jest problem, no. Mhm.
No.
Zgadza się i z tym wdrożeniem, bo możesz mieć dobry koncept. On w teorii, teoretycznie po prostu jest dobry, czyli też jest po prostu dobry, ale czy ty wiesz, co zrobić, i z tym ENTP będzie mieć szczególnie większy problem, żeby tą konkretną osobę emocjonalnie przekonać do tego, żeby ona to chciała robić.
Mhm. Mhm. Tak, tak. I też inna rzecz jest taka, oddelegować często trzeba, bo to ty to mówisz zawsze, że wszyscy filtrujemy przez swoje ego.
Mhm.
No i siedzi ten ENP i wymyśli sobie jakiś pomysł naprawdę dobry.
Tak. Tak, tak.
I to jest dobry pomysł, jest świetny pomysł i genialny pomysł. To może być na biznes, na tam ozdobienie pokoju, na cokolwiek. Tylko często brakuje, połowa typów ma z tym problem.
Mhm.
Brakuje tego, żeby to oddelegować, bo trzeba odróżnić właśnie tego wynalazcę tych pomysłów od wykonawcę. I często jest tak, że ten żółw to jest ten wykonawca i on to zrobi bardzo dobrze i solidnie i porządnie, a ten zając jest od tego, żeby wskazać drogę, a nie żeby wykonać.
Mhm, mhm. Tak. Tak.
I potem jest tak, że często ten ENP no zwyczajnie będzie zniechęcony, bo będzie nie dość, że czuł się, że on sam musi to wdrożyć, to jeszcze potem może się zniechęcić tym, że no nie idzie mu to, bo ENP też chciałby na już, na szybko bardzo i jeśli coś nie wychodzi mu po tych 2, 3 dniach, to naprawdę może poczuć się bardzo zniechęcony i pomyśleć, a głupi pomysł i po prostu przejść do następnego.
Mhm.
I potem 2, 3 dni wdrożyć następny pomysł i a głupi pomysł, bo nie mam go na już i następny pomysł. I tak po prostu przeskakiwać od pomysłu do pomysłu.
Zgadza się. A ja jeszcze dodam, bo delegowanie, okej, to jest ważna umiejętność, ale samo delegowanie, delegacja to nie jest abdykacja. Czyli to nie polega na tym, że oddaję i zostawiam kogoś z tym.
Tak, tak, tak. Tak, tak. Tak, tym bardziej, że ta druga osoba nie wie, o co mi chodzi do końca, tak.
Tak. Bardzo rzadko się zdarza, że jesteś w stanie coś komuś przekazać. To się zdarza, wiesz, na przykład w naszym zespole to się zdarza, że po prostu zdarza.
Tak.
Nawet jest to, myślę, może być regułą, że my sobie coś dajemy i ta druga osoba zrobi.
Ale to dlatego też, że jest jakiś system wyrobiony. To trzeba było zacząć i stworzyć i wdrożyć ten system.
Tak. Tak.
Tak, dokładnie. I to jest właśnie wdrożenie tego systemu całego, tak.
Mhm. Ale Szczególnie na początku, no to nie jest takie proste, że po prostu dajesz i ktoś będzie robił, bo to jest taki pobożne życzenie, że ktoś tak po prostu od razu złapie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Trzeba się troszkę potroszczyć, trochę się poopiekować.
A nawet, że ja za pierwszym razem coś zrobię. To jest taka złota zasada też dla wszystkich, szczególnie dla ENP, że trzeba zawalić i trzeba coś źle zrobić ileś razy, żeby w końcu wyszło dobrze.
Tak, tak, tak.
Myślę, że ENP, znowu NP i też wiele innych, może się szybko zniechęcić tym, że nie wyszło za pierwszym razem, a przecież to był taki świetny pomysł.
Mhm.
Albo nawet może się zniechęcić, że nie wyszło za drugim razem.
Tak.
Nie! Trzeba naprawdę próbować i wdrażać. Wiadomo, w którymś momencie trzeba wyciągnąć wnioski, może to był głupi pomysł.
Mhm.
Ale naprawdę bardzo rzadko jest tak, że za pierwszym razem coś udaje się zrobić. No chociażby pani, która Harry'ego Pottera napisała, ja już nie pamiętam, ale ona musiała przez lata wysyłać do wielu różnych ludzi, zanim ten pomysł ktoś podchwycił. No i przecież mówię Harry Potter i każdy wie, o czym mówię. Każdy po prostu na całym świecie, ale lata musiała ta pani z tym chodzić, tak.
Mhm. Tak, kiedyś pomagaliśmy pewnemu, w sensie ja z moim wspólnikiem, pomagaliśmy pewnemu przedsiębiorcy ENP. No i tłumaczyliśmy pewne zasady dotyczące tam działania w firmie i patrzyliśmy, co jest u niego, no i na przykład zauważyliśmy, że nie ma LastPassa, nie?
Okej.
I powiedzieliśmy, no ale przecież LastPass i tak dalej, tłumaczymy mu te zalety i tak dalej. No i ja widzę, co się dzieje w głowie tego człowieka i zresztą on to sam powiedział, potem potwierdził.
Jeśli ktoś nie wie, to LastPass to jest taki program do haseł.
Tak. Menadżer haseł, tak.
Tak, menedżer haseł.
Czyli zarządzasz hasłami, współpraca w zespole jest bardzo łatwa, wtedy udostępniasz hasła te, które chcesz, nie musisz pokazywać tych haseł, a ktoś czy tak może z nich korzystać.
Można tam dzielać, tak. Mhm. Mhm. Tak. Jest to po prostu świetne narzędzie takie do współpracy z innymi, z zespołem.
Tak.
Mhm.
Tak, no trzeba trochę po prostu cierpliwości na początku. <laughs>
Mhm, tak, jak ze wszystkim.
Tak, wziąć, zrobić i ktoś musi też tym zarządzać, nie?
Mhm.
Ale ogólnie zalety są olbrzymie na koniec. No i my to mu tłumaczymy, no ale on to doskonale wszystko wiedział.
Tak.
I on to powiedział, że on tego nie wdrożył, ale on jak to wchodziło do Polski, to on był pierwszy, co to wszystkim mówił, że to się robi, że to jest potrzebne i to jest ważne i to jest dobre i stosujcie.
Okej. Okej. Mhm. Mhm. No ENP. <laughs> Tak.
Bo to była taka innowacja, to było coś nowoczesnego.
Tak, tak. Wtedy to było ciekawe. Tak.
Ale teraz już to przestało być ciekawe, to już tego nie stosuje.
Mhm. Mhm.
Mimo że sam wszystkich wtedy na samym początku przekonywał, ale to już jest nudne dla niego.
Mhm.
To już ten moment już się wypaliło, teraz już wszyscy z tego korzystają, to się to stało nieatrakcyjne.
Mhm.
Ale to, że z czegoś korzystają wszyscy, to nie znaczy, że to jest złe.
Mhm.
To, że wszyscy ludzie albo większość ludzi chodzi na dwóch nogach, to nie znaczy, że to nie jest optymalny sposób chodzenia.
Mhm.
Okej, zdarzają się przypadki, kiedy jest gość, to wszyscy opowiadają o tej sytuacji, który zmienił skok wzwyż.
Okej.
On jako pierwszy zaczął skakać w tył, tyłem.
O, okej.
Czyli wszyscy skakali przodem, a on zaczął skakać tyłem.
Mhm.
I okazało się, że to był optymalny sposób skakania.
Okej.
W sensie da się osiągnąć wyższe wyniki, lepsze wyniki.
Okej. Mhm.
I te sytuacje są takie bardzo inspirujące dla ENP, ale ENP, po pierwsze, zauważcie, pełno zwycięzców używało tego starego sposobu.
Mhm. Mhm.
Jeszcze wtedy. A teraz prawdopodobnie zaryzykuję tezę, że już nic się nie wymyśli w tej zakresie. I teraz, może tak, ale zaryzykuję tezę, że już nikt nic nowego nie wymyśli.
Może. Mhm.
Trzeba dalej, trzeba korzystać z tego sposobu, który już został wymyślony. I tu nie ma już skrótu. Nie ma już przejścia, nie ma już haka. Nie ma już sposobu na to, żeby zrobić to lepiej, szybciej, efektywniej. Po prostu już wiemy, jak to się robi. Trzeba to po prostu robić tak.
Tak.
W ten nudny sposób.
Mi się właśnie zawsze ENP kojarzy z tym, no jakby typy były ciastami. <laughs> To ENP to jest ten tort urodzinowy. On jest wspaniały, on jest raz do roku i jest po prostu, tam jest wszystko, po prostu wszystko nawalone, wszystkie kolory, wszystkie świeczki, wszystko. Tylko trzeba pamiętać, że żeby były te dodatki, to musi być ten biszkopt. Ten taki nudny, typowy, tradycyjny, po prostu codzienny biszkopt.
Mhm. O, piękne porównanie.
O, dziękuję.
<laughs>
<laughs> Bądź biszkoptem! Żeby ten...
Mam nadzieję, że będzie bezlaktozowy.
<laughs> Bezlaktozowy.
<laughs>
Żeby ten tort wyszedł, to musi być ta baza. Musi być ta baza. I tak jak mówimy, możesz oddelegować, ktoś inny może być tą bazą, tylko no nie gardź bazą.
Mhm. Tak.
Musisz mieć ten biszkopt, żeby te wszystkie dodatki ładnie wyglądały.
Żeby ten lukier tam wrzucić, nie?
Tak, bo jak dasz kurczę na talerz lukier i świeczki i coś tam jeszcze to podpalisz, no nie, nie idźmy w tą stronę.
Mhm.
Więc znajdźcie ten biszkopt, albo wyróbcie w sobie ten biszkopt. Ja znam wiele ENP, którzy zrozumieli, że właśnie ta codzienność, ta regularność, ta monotonia jest bardzo trudna, jest po prostu jest bardzo trudna i szczególnie.
Monotonia, no. A szczególnie dla tego typu osobowości.
I nawet może być tak, że normalnie zabija cię w środku, jak myślisz o tym, ale nie, naprawdę.
Tak, tak.
Ja zachęcam do tego, żeby spróbować, żeby przecisnąć się przez to. To jest to, co jest najtrudniejsze dla ciebie, więc weź to na klatę, zrozum to i próbuj. Ale pamiętaj też o tym, że możesz spokojnie wiele rzeczy oddelegować, albo my mówiliśmy, albo do kalendarza, albo jakieś tam programy, jakiś LastPass, albo po prostu polegaj też na innych ludziach.
Mhm. Tak.
Ty możesz być tym lukrem, tylko znajdź ten biszkopt i doceń ten biszkopt.
Tak, tak.
Albo wyrób też, naucz się sam robić ten biszkopt. Też może tak być.
A dla ludzi, którzy Nauczyli się delegować, bo to jest znowu pułapka też, bo tak, podstawa to jest umieć delegować, podstawa, bo bez tego szczególnie typy NP mają bardzo ciężko.
Tak. Tu szczególnie NFP jeszcze jest w miarę dobre w delegowaniu.
No tak.
Jak już się nauczy, dla NTP, w tym ENTP to może być naprawdę trudne, bo to często nawet do głowy nie wejdzie, bo to jest takie poczucie, że jeśli to jest mój pomysł, to ja to muszę umieć wdrożyć. To wcale tak nie jest.
Bo delegowanie to jest też czasem opieka i w tej opiece też trzeba po prostu w nudny sposób przypominać na przykład pewnych rzeczach.
Wcale tak nie jest. Tak. Tak, ale też dla NP, w tym dla ENP jest to też narzucanie się czasami, może tak się wydawać. Nie, to nie jest narzucanie się.
Mhm.
Jest wiele typów, którzy po prostu stoją i czekają, aż ty im się narzucisz.
Tak.
To tutaj zacznie od złotej pary. Dla ENTP to może być INTJ albo IENTJ, albo i nawet ten INTP, a dla NFP, ENFP to znaleźć po prostu drugiego NF-a, który rozumie twoją wizję i chętnie po prostu przyłączy się do tego i razem z tobą pociągnie.
Tak. Ale jednocześnie uważam, że żaden ENP nie ucieknie od tego, że jakąś tą minimalną bazę solidności musi wypracować.
Tak, tak. Po prostu dla samego siebie nawet, nie?
Tak, bo jeżeli tego nie będzie miał, to zawsze będzie, bo to jest naturalne, każdy z nas próbuje swoim ego załatwić sprawy.
No tak. Tak. Mhm.
Czyli mam jakiś problem w życiu, to spójrzcie, w ogóle to jest uniwersalna zasada dla wszystkich typów, spójrzcie na swoją ostatnią funkcję i tam jest prawdopodobnie wasze rozwiązanie problemu.
Mhm. Mhm.
Wy szukacie w pierwszej, tej najsilniejszej.
Zawsze, zawsze. Wyjdę z tego, tym właśnie i potem kręcę się w kółko i ciągle próbuję naprawić.
W ten sposób, ten mój, czyli skrótem, hakiem, rozwiązanie tak będzie w UNP, tak?
Mhm. Tak.
Jakimś mega fajnym sposobem, którego nikt nie zna.
Tak. Tak, po prostu niewystarczająco to przemyślałem. To jest NP, tak.
Tak. Jeszcze trzeba więcej pomyśleć.
Tak. Albo poczuć, zainspirować się.
Ale nie, ale prawdopodobnie twoje rozwiązanie leży gdzieś w twojej odwrotności, tak? I spójrz sobie bardziej na typy te ISJ i tam bardzo często w ich zachowaniu może tkwić klucz do ciebie, do twoich problemów i odwrotnie, vice versa, nie?
Mhm. No. Przede wszystkim harmonogramy, solidność, po prostu no, ta monotonia, to czego nienawidzisz, to od czego uciekasz, jest to dobra rzecz.
Tak.
Pamiętaj, nie musisz czego robić tak, jak oni to robią.
Tak.
Nigdy nie będziesz na tym poziomie, co oni w tej dziedzinie, tak jak oni nigdy nie będą na twoim poziomie w dziedzinie tego, co ty potrafisz najlepiej. Nie zmienia faktu, że możesz się od nich nauczyć. Nie musisz na przykład tak jak ten ISJ wziąć i codziennie mieć ten sam harmonogram, dokładnie te same nawyki od rana do wieczora, ale możesz wziąć to i dużo większą, uproszczoną wersję zrobić.
Tak.
Albo my znamy jednego NPK i on ma taki plan dnia I codziennie go wdrażał, ale jeden dzień w tygodniu miał prawo do tego, żeby co mu się żywnie podoba i po prostu złamać ten harmonogram.
Mhm, mhm.
I takie po prostu haki sobie wpisz. Też ciągle mówimy, że 30% jest lepsze niż 0%, więc po prostu zacznij od 30 i dojdziesz dalej, dojdziesz tam.
Mhm.
Codziennie będziesz lepszy w tym, jeśli będziesz to ćwiczył. No to jest jak każdy mięsień, nawet ten mięsień dyscypliny.
Tak.
Dyscyplina to jest po prostu niesamowita rzecz w każdej dziedzinie życia.
No, wiele rzeczy da się zrobić sprytnie, w sposób bystry i taki właśnie omijając pewne rzeczy, omijając pewne problemy i trudy i po prostu jestem bardzo za <laughs> takim robieniem, bo nie ma sensu walić głową w ścianę bez sensu, jak możesz po prostu wziąć młot pneumatyczny i rozwalić tą ścianę.
Mhm. Mhm. Tak. <laughs> Mhm. Tak. Mhm. Tak, ale czasami nie musisz rozwalać ściany, jeśli obok są drzwi.
Właśnie. <laughs>
<laughs> Więc trochę o to chodzi. I to jest kolejna rzecz. To jest coś, co robią notorycznie NP, w tym jeszcze bardziej notorycznie ENP.
Mhm.
Wymyślanie koła od zera. Ty to mówisz często, ty to mówisz często bardzo, że po prostu wiele rzeczy, no jak z tym skokiem, wiele rzeczy już zostało wymyślonych, już zostało stworzonych i lepiej jest wziąć coś, co wiesz, że działa i to ulepszyć, niż usiąść i po prostu siedzieć i kombinować od zera nad czymś, co po prostu nie trzeba.
Och, w kółko, no. No. Tak. Tak.
Na przykład z tym harmonogramem. Nie musisz siedzieć i sam wymyślać od zera i zajmie ci to 2 miesiące, zanim cokolwiek stworzysz, tylko wejdź w internet, wpisz tam harmonogram tygodnia, jakiś tam łatwy, nawet może są jakieś stworzone dla NP, ENP.
Mhm.
I ściągnij z internetu i po prostu zmieniaj potem pod siebie. Tylko jakaś baza już jest stworzona. Nie ma potrzeby, żebyś ty teraz spędzał mnóstwo czasu i energii w to, żeby od zera zupełnie coś wymyślać.
Sara, podasz tą książkę?
Pościel łóżko.
Bardzo polecamy tą książkę. Nie mamy żadnych tutaj profitów z tego.
Tak. <laughs>
Chociaż tego pana właściciela osobiście znam, tych ludzi też. Bardzo dobrze polecam. I Asbiro, i Fear Publishing. To cieszę się, że wydali tą książkę, bo ona jest, uważam, idealna dla typów ENP.
Mhm. Mhm.
Ogólnie bardzo polecam wszystkim, ale szczególnie typom ENP.
Ona jest napisana dla NP głównie, tak. Mhm.
Zgadza się, więc świetna książka, która porządkuje rzeczywistość, życie, zasady dla tych typów i w ten taki bardzo intelektualny sposób, bardzo bystry, przez naprawdę wybitnie inteligentnego człowieka prezentowane są bardzo proste zasady i bardzo proste prawdy.
Tak, tak. A jeśli ktoś nie chce książki czytać ani kupować, to w internecie też jest mnóstwo konkretnie na ten temat też samodyscypliny od Jordana.
Tak, tak, tak.
Też polecamy. A tak bardzo w pigułce, od czego zacząć? Ja lubię u Jordana to, że on mówi, że stan twojego pokoju To jest stan twojego wnętrza. Czyli zacznij od posprzątania pokoju i to też jest świetna zasada dla NP, w tym ENP, że liczy się świat namacalny, liczy się ta codzienność, nie uciekniesz od tego, naprawdę po prostu nie uciekniesz.
Mhm.
Nieważne jak bardzo będziesz uciekał tam w jakieś fantazy, czy w jakieś wielkie pomysły, czy wielkie idee, liczy się tu i teraz też.
Tak.
Wstajesz rano, ścielisz łóżko, posprzątasz pokój i bardzo to wpływa na człowieka.
I nie patrz, że a ci są głupcami, gdzie oni doszli i tak dalej.
Bardzo. Mhm.
Popatrz, gdzie ty jesteś.
Dokładnie.
W którym miejscu jesteś ty i jeżeli chcesz ich przebić, przebij ich, ale trzeba zacząć od podstaw, od fundamentów.
Mhm. Mhm. Tak. I to też ty powiedziałeś kiedyś, nawet nie wiem, czy pamiętasz, było dawno temu, że porównuj siebie nie z nimi, tylko z tym, kim ty byłeś wczoraj.
A to nawet, o to jest tutaj.
Tak? To jest też w tym?
To jest tutaj, tak.
To tego nie pamiętam, to po prostu od ciebie pamiętam. Po prostu...
Ale tak, pewnie to stąd wziąłem. <laughs>
<laughs> Po prostu...
Ja nawet nie wiem, czy to nie jest jedna z tych zasad.
Tak.
<laughs>
<laughs>
Tak, czwarta. Nie porównuj się z tym, kim inni są dzisiaj, ale tym, kim ty byłeś wczoraj.
Tak? Widzisz, kurczę, ale to utkwiło, że ty mi to powiedziałeś, a nie Jordan.
<laughs> Patrz. <laughs>
<laughs> Może on od ciebie to wziął. <laughs>
Bardzo możliwe.
To też jest bardzo ważna zasada, że tak jak ty mówisz, że nie porównuj się, że jak oni mogli tam dotrzeć tam, gdzie są, jak oni mogli osiągnąć takie rzeczy, tylko spójrz na to, gdzie ty jesteś i co ty możesz dzisiaj zrobić, żeby jutro być lepszym.
Tak. Zgadza się. Także myślę, że więcej nie trzeba. Właśnie o to chodzi, że to jest ta prosta zasada. <laughs> I tyle na ten temat.
Tak.
Jeżeli to wdrożycie, będziecie krok dalej w życiu.
Mhm.
Pozdrawiamy Sophy, Type Hype.
Nikodem. Jordan.
Na razie.